Ave Maryja, zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja. Modlitwę serdeczną szepczą usta jej. Zdrowaś bądź Panienko, łaski na nas zrej. Ave, Ave, Ave Maryja. Zdrowaś,
Jest tyle lat ode mnie młodsza, a dużo wcześniej była babcią niż ja.
No, <laughs> naprawdę, to jest śmieszne, ale to prawda.
Ale pani doktor za to podwójnie pani.
Ale właśnie, ona podwójnie, a ja mam
I chłopca, i dziewczynkę.
No. Chłopczyk. U mnie dziewczynka.
A ja mam Stanisława i Wiktorię, patrona Polski i patronkę diecezji łowickiej. Po dziadziusiu Staś, tak. A Wika to tak po babci jak Cięcia.
4,5 roku. No.
Niektóre matki zazdroszczą, że chciałyby, żeby poszło dziecko.
Na pamiątkę będzie.
Matko kochana, jeszcze lepiej.
No, ale takiego daru nie, po prostu nie mają.
Czasem się udaje wyprosić powołania.
W rodzinie po prostu męża mojego, w rodzinie jest ksiądz. I moja ciocia mówi tak, powiedz ty, Weronika, jak ty się modliłaś?
Szwarcenowo, chodźcie do przodu, nawet można sobie siąść na te stopnie, kto tam, jak chce ktoś wilka dostać, to może siąść. A tu jeszcze do przodu, chodźcie.
Jak to w ogóle pożyczę?
Jak co to użyczek?
Miało być coś jeszcze. Sokowo jest. Super. Bardzo się cieszę, że was tu widzę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Słuchajcie, ja się nazywam Szymon, jestem księdzem od 2 lat i od 2 lat mieszkam tutaj w Gietrzwałdzie i czekam na takich jak wy, którzy przyjeżdżają tutaj, aby dowiedzieć się czegoś, co się tutaj takiego ciekawego w Gietrzwałdzie działo. Trochę głośniej, bo jest słabo słychać. Dobra, słuchajcie. Wyobrażamy sobie pewną sytuację. Otwiera się w tym miejscu niebo, wyobrażamy sobie, i z nieba na ziemię wstępuje Matka Boża. I coś takiego tutaj, słuchajcie, miało miejsce. Dwie takie dziewczynki jak wy widziały tu Matkę Bożą, ale od początku jak to wszystko było. 27 czerwca 1877 roku, czyli więcej niż 100 lat temu, o godzinie 21 dziewczynka, która się nazywała Justynka, zapamiętujemy.
Teraz można złożyć dobrowolną ofiarę na utrzymanie tego sanktuarium.
Okrągła. Jest wypukła w górę, a w syfu też gładko jak na polach sąsiednich. A najpierw atrakcja to była ale przez 2 dni przejdzie
Wiem. Zabudowany po prostu jak Kalwarię Zebrzydowski takie.
Tak.
Ale no ten kościół to piękny.
Teraz proszę nam robić zdjęcie, bo to atrakcja dla nas. Ja mam lęk wysokości, nie czy to dobry pomysł. Jezus Maria. Jeszcze tą karmę mi dali, trzeba mi do torby włożyć.
Halo? Tak.
Mamo, jak to się czuje?
Nie no, ja... Takich atrakcji nie przewidziałeś. No nie.
W XIX wieku w Chinach, potem kiedy rzeka Yangtze wylała, one wyginęły i dosłownie z kilku osobników, które udało się przetransportować do Europy, udało się odzyskać cały gatunek. Teraz na wolności są one niespotykane nawet w naturalnym środowisku tam w Chinach, tylko w ogrodach zoologicznych. Tutaj w Kadzidłowie mamy największe stado takich jeleni. Charakterystyczne dla chińskich jeleni są takie szparki pod oczami, które służą do termoregulacji. Kiedy te szparki są rozszerzone, to znaczy, że jeleń lub łania się chłodzą, a kiedy się zaciskają, znaczy, że ciepło utrzymują. Jeleń Milu jako jeden z jeleniowatych może zwiedzać poroże dwa razy w roku, inne jeleniowate tylko raz w roku. Te koniki, które sobie stoją, to są konie Przewalskiego. Właśnie przez generała Przewalskiego zostały odkryte również w XIX wieku. Są one dzikie i mają bardzo trudny...
Niam, niam.
Później jeszcze zobaczymy dorosłe łosie.
Fajnie.
To na chwilkę odejdę po resztę.
Ale pije.
Mają na głowie czerwoną czapeczkę. Ta czapeczka pojawia się po trzecim roku życia i im ta czapka jest bardziej czerwona i większa, tym żuraw jest starszy. Dźwięki, które żurawie wydają, nazywane są klangorem i są słyszalne z odległości nawet 3 kilometrów. Często rano i wieczorem można zaobserwować tańce tych żurawi. Należy do jednych z największych żurawi świata. Może osiągnąć nawet 1,70 m wzrostu. Oba te gatunki pochodzą z Chin i symbolizują tam szczęście i miłość. Będzie dookoła lepiej.
Jak piesek.
No i bardzo trudno jest go spotkać. W naturalnym środowisku żywi się szarańczą. Coś jeszcze? Tam później zobaczymy parę tych bocianów.
A zimą co on robi?
Zimą jest przenoszony do budynku.
Nie zna.
Tutaj są na dole bataliony. Mniejsze, to są samiczki. Białe upierzenie spod ogona. Białe pióro. No raczej nie. To są jakieś w ogóle przyjacielskie, się nie boją w ogóle. Szerokość jej skrzydeł może osiągnąć do 2,5 metra, także jest naprawdę ogromny. Ten jest niestety inwalidą, ma amputowane skrzydła, ponieważ wpadł na linię wysokiego napięcia i już nie lata. Tak samo ten. Tutaj mamy puszczyki. Trzeba się spojrzeć. Są one rekordzistkami wśród Bo jako jedyne umieją obrócić głowę o 270 stopni.
Do zdjęcia pozuje.
Mhm.
Orły stepowe pojedyncze potrafią upolować sarnę.
A ta tutaj.
Tamta z tyłu.
A tam.
Tutaj jest samiec.
Aha. Czyli ta, co głos wydaje, to samiec.
Ojej, mamy Do jedzenia może. Tak, tam kozły. Chwilkę tam będziemy przychodzić. Tutaj sowa śnieżna, pochodząca z dalekiej północy z kraju Renifera. Jest cała opierzona, nawet stopy
Może myszkę jakąś się damy.
Tutaj wiewióreczka. Niedawno dostałam.
A tam żuraw dopiero i paski, żuraw. I pasa.
Nie, spokojnie, spokojnie. Wolno nie ma.
Drabinkę po lewej stronie. Siedzi tam. Kucharz. Tam się kucharz są.
Tak? Nie? Z gracją.
Gracja.
A bo żeby go drapać.
Jesteś. Jaki piękny. O. Nie kopniesz mnie w nogę.
Starszy też ładny, niech może
To chyba mama jest, tak mi się wydaje.
Właśnie, żal, niech nie będzie można dotknąć.
Oczywiście, że można.
Nie wiadomo nigdy.
Tak, one szukają cienia.
Szukaj czerwone czapeczki. Nie?
No dobrze.
Będzie filmik taki zrobiony.
Taki zadowolony albo przed, a po nie wiadomo, co będzie wcześniej.
Do tego stopnia.
Że to wracamy już.
No, można się
Ale woda do czysta nie jest.
Proszę bardzo, najpierw leciutko przytrzymać, żeby ostro się
Tych młodszych.
Też może, no jak objąć jak najwięcej.
Dzień dobry, witam Państwa na pokładzie statku Faryj. Wypływamy w godzinny rejs po jeziorze Nidzkim. A wypływamy z portu jachtowego Paryja na jeziorze Nidzianka Wielka. Popłyniemy w kierunku jeziora Nidzkiego poprzez kanał Nidzki o długości 40 metrów, nad którym przewieszone są dwa mosty. Pierwszy z tych mostów to most drogowy, drugi to most kolejowy. Jako ciekawostka ten most kolejowy jest to most nitowany, wykonany w całości ze stali w roku 1876.
Szanowni Państwo, nasz rejs dobiega końca. Było nam bardzo miło gościć Państwa na naszym pokładzie. Zapraszamy Państwa do korzystania z usług firmy żeglugowej Pari. Zapraszamy w sezonie do korzystania z tawerny, rowerów wodnych i łodzi motorowych, na które nie trzeba uprawnień. Do widzenia i do zobaczenia.